Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, słuchajcie, ScratchSPWZ i dzisiaj rozpoczynamy walkę w świecie Reeborga. No jest to takie dość ciekawe narzędzie do nauki programowania. Powiem Wam szczerze, że go niespecjalnie znam. Natomiast zachęciło mnie ono do użytkowania, ponieważ można tutaj programować w Pythonie. Choć nie jest to jedyna opcja, ponieważ można tworzyć również programy w JavaScriptie i można użyć bloczkowego Blockly, tak, którego używam na przykład do y, programowania robotów, czy do programowania B B C Microbit, coś podobnego. Y, mamy też nawet R E P Pythona, więc tak komenda po komendzie możemy y, coś tam, coś tam działać. Ale my y, w tym odcinku zajmiemy się jakimś prostym programowaniem w Pythonie. Y, no i startowo mamy świat taki stworzony alone, czyli sam, tak, pustą planszę, dwanaście na czternaście oczek. Nic tu w zasadzie nie ma do zrobienia, poza tym, że możemy przetestować pewne funkcje. Ja tu sobie jeszcze w prawym górnym rogu przełączę na język polski. Co prawda program nie jest całkowicie spolszczony, ale część rzeczy jest po polsku. Ja odpalam ten świat Reeborga ze strony Robot Abix Edukacja E U, czyli z polskiej strony. Natomiast no, jest też strona oryginalna projektu, ale kod jest udostępniony, każdy może tworzyć jakby swoją wersję. Ta jest lepsza, ponieważ oprócz tego świata Alone ma też kilka innych, z których też można skorzystać. My zaczniemy sobie od świata Alone, a potem spróbujemy stworzyć swój własny i coś, i coś w nim zrobić. No dobra, więc słuchajcie, startowo mamy, jak mówię, świat dwanaście na czternaście, taki, taką, taką szachownicę można powiedzieć. No i już wpisaną nawet jedną komendę move, która powoduje po starcie, że nasz robot porusza, poruszy się do przodu. Tak? Ostatnia instrukcja została wykonana. Oczywiście tutaj mamy reset programu, a więc startuje na początek. Możemy to move zrobić więcej niż raz, powiedzmy trzy razy. No i start. Nasz robot przesunął się o trzy pola. Możemy też wykorzystać sobie zamiast takiego robocika, no to na przykład jakiś taki łazik, coś takiego, czy coś takiego. Więc takie cztery postacie możemy użyć. Dobra. Oczywiście ta plansza Alone to jest chyba tak trochę do przetestowania jakby możliwości programu. Tu na przykład mamy coś takiego jak klawiatura Reeborga, gdzie mamy jakby dostępne polecenia. No i właśnie mamy move, mamy turn left, czyli na przykład po tym, po tym move dałbym sobie turn left. No i potem mógłbym sobie dać znowu move, ale może już w pętli, czyli powiedzmy dorzuciłbym pętlę for. No i w tej pętli for i in range powiedzmy pięć. Dobra, tutaj enter i znowu move. No spróbujmy sobie to odpalić.
Dobra. No jak widzicie działa, czyli tu możemy sobie potestować te komendy, to są jakby komendy dla naszego robota, tutaj mamy warunki właśnie związane z tym robotem, na przykład tam nie ma niczego, nie ma ściany z przodu, to coś rób, ściana z prawej, to coś rób, więc to jest do przetestowania, tak jak mówię, jeszcze nie bardzo testowałem. Mamy takie konstrukcje typowo Pythonowe, mamy obiekty, które możemy tutaj stawiać, za chwilę będziemy takie rzeczy robić. No i mamy jakieś znaki specjalne, to do końca jeszcze nie wiem, o co chodzi. Jak mówię, sam poznaję świat Reeborga razem z wami tutaj na tym odcinku. No oczywiście tutaj u góry widać, że mamy scenariusze lekcji. Z jednego z nich zaraz skorzystamy, ale jak klikniemy sobie tutaj w opcje dodatkowe, mamy też przekierowanie do dokumentacji, która jest w języku angielskim. No i tu możemy sobie dość dokładnie o tym świecie Reeborga przeczytać i sprawdzić, jak, jak to działa. Dobra, natomiast tak jak ja mówiłem, jak przed chwilą mówiłem, spróbujemy zrealizować jeden ze scenariuszy. Czekajcie, popatrzmy się, mamy go tutaj właśnie, jak klikniemy w te scenariusze, to przechodzimy na A B X Edukacja. Tu mamy właśnie twórcę tej strony, która nam udostępnia ten świat Reeborga w tej polskiej wersji. No a my tutaj mamy właśnie różne scenariusze. Ja próbuję zrealizować ten, czyli projekt o nazwie Kładzik. Od razu się do niego przełączę. On jest na podręczniki. No i tutaj dość po kolei nam opowiada, jak stworzyć świat i potem zaczynamy od programowania w Blockly, by przejść do Pythona. Ja może samo Blockly pominę, bo jak mówię, chciałbym programować tutaj w Pythonie, więc zaczniemy sobie od razu z Pythonem, tak? Tylko teraz tutaj ja będę tworzył świat, ale tu jest bardzo istotna rzecz, którą zauważyłem na, na początku, miałem z tym lekki problem, to znaczy jeżeli będę chciał ten świat przekonstruować i będę chciał mieć robota jednak w tym polu pierwszym, to dobrze jest przed przejściem do zmiany świata go tutaj cofnąć, tak? Czyli zresetować program, bo jakby on był już na przykład tutaj, no to potem w moim świecie też będzie tutaj. Oczywiście tam się w samym edytorze świata da to zmienić, ale tak będzie prościej. No to dobra. Słuchajcie, powiedzmy, że ja na razie to wszystko usunę i chciałbym sobie stworzyć swój własny świat, więc przechodzę do opcji dodatkowe i tutaj mam taką opcję, która się nazywa edytuj świat. No i pierwszą rzeczą, jaką mogę zrobić, to są wymiary świata. Tutaj jest w tej chwili, jak mówiłem, czternaście na X, dwanaście na Y, ale ja sobie zmienię na dziesięć na X i trzy na Y, bo tak przewiduję właśnie ten scenariusz Kładzik. No i mamy właśnie w tym momencie taki, taki świat. Mój robot jest w tym pierwszym polu. Gdyby był gdzie indziej, no to wtedy można by było tutaj kombinować z pozycją robota. Tu można na przykład usunąć tego robota i teraz dodać robota w innym polu. Czyli spróbujmy sobie jeszcze raz tutaj go usunąć.
Pozycja robota, usuń i nie wiem, może na przykład go tu dodaj, o. Ale ja go chcę mieć jednak tutaj, bo w tej chwili to już mam dwa, nie? Więc, więc tutaj go sobie zostawię. Tak jak mówię, najłatwiej jest zresetować ten program startowy, zanim będziemy dodawać świat i wtedy jest sprawa załatwiona. No to dobra. No to teraz będę budował ten świat, bo on jest na razie taki, no, słaby, można powiedzieć. Same białe kwadraty. No i tutaj mam różne możliwości. Zacznę sobie od dodania płytek. I tu przez środek damy sobie wodę. Zostawimy tutaj tylko jedną możliwą drogę. Może nawet nie tak, może zostawilibyśmy tak. A tu byśmy sobie zrobili, słuchajcie, o, że tędy przejście. Trochę inaczej niż w tym, niż w tym scenariuszu, ale może będzie ciekawiej. Dobra, a właśnie z tego błota zrobię ścieżkę. Trochę tak zmylimy przeciwnika. Dobra, czyli musimy dojść tutaj, przejść tędy. No i właśnie, i teraz możemy ustalić miejsce, gdzie nasz robocik ma dojść i to robimy w cel robot. No i tu mamy ikonki, które mogą identyfikować jakby ostateczną pozycję naszego robota. Może to być domek, może to być flaga. Damy sobie flagę. Chcemy dojść tutaj. Oczywiście nie idąc po wodzie, tak? Czyli idąc tylko po brązowych polach. No i dobra, mamy, słuchajcie, w ten sposób świat jak już jakiś zbudowany, taki bardzo prosty. No i teraz wybieram opcję zapisz w przeglądarce, nazywam go sobie Kładzik, bo tak się nazywa w tym scenariuszu, który sobie zrealizujemy. A, nazwa Kładzik już istnieje, pewnie dlatego, że taką tworzyłem już, więc sobie napiszemy tak. Dobra. No i możemy wtedy ten edytor świata zamknąć. Tutaj mamy jeszcze te opcje dodatkowe, one się zwinęły, ale możemy je rozwinąć. No i tu jest jeszcze taka możliwość, że możemy sobie jakby ten świat zapisać gdzieś na, u siebie na dysku, tak, żebyśmy mogli potem zawsze do niego wrócić jako plik JSON, więc ja sobie go też gdzieś zapiszę. No choć jak widzicie już taki mam, bo też już tam wcześniej ćwiczyłem, więc go nadpiszę, tak? Czyli w tym momencie zapisałem go jako plik JSON u siebie na dysku i potem można go, słuchajcie, tutaj załadować, tak? Czyli jeżeli bym nie miał, bo są moje bieżące światy, no ten może usunę, ten sobie tylko zostawię, to mógłbym załadować z pliku. Ok, więc zamykam też opcje dodatkowe. No i dobra, próbujemy programować mojego robocika, może dam taki, takiego kłada. No to tutaj w klawiaturze Reeborga mamy te podstawowe polecenia, już Wam pokazywałem, więc pierwszym naszym poleceniem, które nas interesuje, będzie polecenie move. No i stoimy na tym polu, czyli tu move to będzie tu, potem dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, aż osiem razy musimy powtórzyć nasze polecenie move, żeby dojechać do tego punktu. No więc na początek to zrobimy w taki dość prymitywny sposób, czyli po prostu osiem razy Wkleimy sobie move. Elegancko. No, możemy zresztą to przetestować. Tutaj mamy chyba krok po kroku, tak. Czyli tu możemy krok po kroku śledzić polecenia. Wydaliśmy w tej chwili tych poleceń mm, tam ileś. E, no tu jest dziesięć, ale to dziesięć, ponieważ mam pewnie dziesięć linijek tutaj. E, no bo już dalej nic nie zrobi. E, no i teraz otrzymaliśmy komunikat, że jest na złej pozycji, no bo jego finalna pozycja ma być tutaj, ale póki co wszystko w naszym programie działa. E, no i teraz dobrze by było teraz wstawić skręt. Skręć w lewo, mamy taki klocek i tutaj warto zauważyć, bo za chwilę jeszcze wrócimy może do trudniejszych przykładów, że mamy tylko turn left, nie mamy na przykład turn right. Tu akurat skręcamy w lewo, więc nie ma problemu. Skręcamy sobie w lewo, będziemy obróceni tutaj. No i teraz dwa pola do góry move, raz, dwa. I znowu trzeba skręcić w lewo. Turn left. No i musimy wrócić o tyle samo generalnie co tutaj, tak? Cyk, cyk. Dobra, teraz resetuję mój program, odpalam run, żeby się wykonał cały od początku do końca. No i widzicie, wykonałem zadanie, tak? Czyli przeszedłem na odpowiednią pozycję. Popatrzcie się. No i mogę, mogę jakby zresetować jeszcze raz, mogę to zrobić, a popełnimy jakiś błąd może, czyli na przykład tutaj dajmy sobie jeszcze dwa razy move. O, no i teraz uderzyłem głową w mur, czyli weszliśmy w mur. No i dobra, słuchajcie, generalnie program działa. No dobra, ale to, że działa, to nie znaczy, że jest jeszcze dobrze napisany. On jest na pewno bardzo mało optymalny, ponieważ tutaj powtarzamy osiem razy tą samą czynność, tu robimy to ponownie osiem razy, tutaj powtarzamy dwa razy, no więc można by było coś zrobić, taką, można powiedzieć, że najprostszą możliwą optymalizacją to będzie wprowadzenie pętli iteracyjnej, takiej z góry, ze z góry określoną liczbą powtórzeń, więc na razie nie będziemy tu gdzieś wykrywać kolizji czy, czy wolnych przejść, ale po prostu skorzystamy z pętli iteracyjnej, takiej jak ona jak występuje w Pythonie. Możemy skorzystać z klawiatury Reeborga, żeby nam podpowiedziała, czyli Python for in, tak? Czyli to będzie for in, czyli nasza instrukcja iteracyjna. No i teraz co musimy zrobić w naszej instrukcji iteracyjnej? Po pierwsze nazwać zmienną licznika. Ja najczęściej ją nazywam i, zresztą tak się najczęściej robi, choć równie dobrze może być to count, czyli taki licznik, tak? Akurat nie będziemy jej nigdzie wykorzystywać, ale musimy ją jakoś zdefiniować. Potem musimy wskazać, z jakiego zakresu będą pobierane te wartości. No one mogą być pobierane z listy, ale najczęściej, jeżeli chodzi tylko o jakąś tam liczbę powtórzeń, stosujemy funkcję range i wpisujemy liczbę powtórzeń, czyli w naszym przypadku osiem, tak? Czyli będzie, count będzie przyjmował wartości od zera do siedmiu, a łącznie powtórzeń będzie osiem, tak? To działa w Pythonie, tak? No i oczywiście teraz po dwukropku musimy wpisać polecenie move Dobra, musi być wcięcie, bo w Pythonie tak zaznaczamy bloki kodu, czyli blok kodu należący do, do tej instrukcji iteracyjnej musi być wcięty. No można to zrealizować spacjami lub tabulatorem. Ja korzystam z tabulatora, choć chyba nie jest to do końca zalecana opcja, ale tak się przyzwyczaiłem z innych języków programowania, więc tutaj to wcięcie w Pythonie jest bardzo, bardzo ważne. Nie jest tylko dekoracyjne, nie tylko ułatwia nam zrozumienie kodu, ale pomaga interpreterowi odpowiednio kod zinterpretować. No to dobrze, słuchajcie, czyli nasze move powtarzamy tutaj osiem razy, więc to już nam nie jest do niczego potrzebne, możemy to skasować. Ponieważ tu znowu mamy osiem razy, no to możemy to, słuchajcie, zrobić tak. Cyk. No oczywiście optymalniej by było stworzyć jakąś definicję funkcji, ale to może <laughs> nie teraz. Te dwa move'y też możemy zastąpić instrukcją iteracyjną i wpisać tutaj dwa. No choć jest trochę pytanie, czy jest, jest sens, ponieważ no, dwie linijki za dwie linijki. No ale dobra, zróbmy. I teraz generalnie nasz program powinien zrobić dokładnie to samo, co poprzednio, czyli dojść do flagi. Zobaczmy. No i dobra, słuchajcie, idealnie działa, jest fajnie, tyle tylko, że słuchajcie, no nudno trochę, za prosto, <laughs> można powiedzieć, tak? Załóżmy, że to mamy zrobione, natomiast chcielibyśmy jeszcze tu coś w tym naszym świecie zmienić. W świecie Reeborga, czyli przechodzę sobie znowu do opcji dodatkowych, edytuj świat, mamy coś takiego jak, słuchajcie, dodaj obiekty. Tak? Czyli możemy na naszym świecie stawiać różnego rodzaju obiekty i możemy prosić naszego Reeborga, żeby ten na przykład buźkę wziął z jednego miejsca, a przeniósł na jakieś inne, tak? Czyli takie proste zadanie. No więc wstawmy mu tu jakieś obiekty. Weźmy na przykład tutaj damy obiekt taki, tutaj damy obiekt taki i jeszcze może sobie jabłko damy tutaj. Dobra, i chcielibyśmy, żeby nasz Reeborg przeniósł gdzieś te obiekty, więc teraz musimy mu określić cel, czyli przechodzimy tutaj do zakładki cel obiekty, no i na przykład chcemy, żeby buźkę to przeniósł tutaj. Dobra, żeby ten kwiatek to może przeniósł tutaj. Dobra, a to jabłko niech przesunie tylko o jedno pole. Czyli jeszcze raz, obiekty dodawałem z tutaj z zakładki dodaj, obiekty i wtedy są one kolorowe, a cel obiekty wskazuje na miejsce, gdzie te obiekty mają zostać przeniesione. Dobra, no i tutaj znowu ważne, żeby ten robot był w tej pozycji startowej, bo jak ja teraz zapiszę świat w przeglądarce, zapisz świat w przeglądarce, czyli nadpiszę ten mój bieżący, no to stąd mi będzie ten robot startował, tak? No chyba że chcielibyśmy, żeby startował na przykład stąd, no to wtedy musielibyśmy tutaj go zmienić jego pozycję. Dobra, czyli to zapisałem.
To mogę sobie też zamknąć. No i teraz będę musiał trochę pozmieniać w tym moim kodzie, ponieważ no już tak łatwo nie przejdę, bo wtedy nie pozbieram obiektów, bo teraz jakbym odpalił ten mój program, popatrzcie się, no to on niby dojdzie do flagi, ale ponieważ nie pozbiera obiektów, no to zadanie nie będzie wykonane. O. Dobra, jeden lub więcej obiektów nie jest na swoim miejscu. No to teraz musimy to pozmieniać. Czyli teraz tak, startujemy stąd jeden, dwa, trzy razy się przesuwamy. Dobra, i po tym przesunięciu trzykrotnym musimy podnieść obiekt, tak? No i przejdźmy sobie do klawiatury Reeborga. W polece, w komendach mamy coś takiego jak take, take, czyli zabierz obiekt, tak? Dobra, jak go zabierzemy, no to potem jeden, dwa pola się przesuwamy, czyli tutaj to sobie skopiujmy. Przesuńmy się o dwa pola i chcemy ten nasz obiekt położyć. Dobra, czyli put. Ok. Dobra, możemy to tak na szybko sprawdzić, czy to nam zadziała. O, zabrał, dobra. Postawił w złym miejscu, no i skręcił przez wodę, więc tu widzimy, że mamy błędy, bo jednak musimy się przesunąć w takim razie o więcej pól. Popatrzmy się, czy tutaj jeden, dwa, trzy i tu tak samo o trzy. Dobra, w tym miejscu zostawimy buźkę. No to dobra, co dalej? Znowu o dwa pola. Tak. Następnie mamy skręcić w lewo. OK. Musimy się przesunąć o move o jedno pole i podnieść obiekt, czyli take. Dobra. Następnie znowu się przesunąć o jedno pole. Dobra. Będziemy tu. Musimy właśnie wtedy skręcić, czyli tu sobie turn, turn left zadamy. I teraz musimy przejść o dwa pola. Dobra. Położyć nasz obiekt. Dobrze kombinuję, czy niedobrze? Cyk. Dobra, możemy to zresztą prześledzić. Krok po kroku na przykład. Pyk, pyk, pyk. Bierzemy. Dobra, tu mamy tak jakby odpowiadające linijki kodu, więc możemy to śledzić. Bierzemy nasz obiekt, przechodzimy, zostawiamy w tej chwili, tak. Idziemy dalej, o, idziemy za daleko. To już widać, że poszliśmy za daleko, bo tu nie zmieniłem, mówiłem dwa, a zostawiłem trzy. Dobra, czyli odpalam, resetuję jeszcze raz, to się zgadza. Tu skręcamy, zabieramy, tu zostawiamy. No i nie doszliśmy do końca, jeszcze ten jeden obiekt nie podnieśliśmy, ale generalnie wszystko gra. W tej chwili raz, dwa, trzy pola do przodu, trzy pola do przodu i take, czyli to możemy sobie skopiować. Następnie move o jedno pole i put.
Patrzcie, jaki już zbudowany program mamy. I jak będziemy tutaj, to jeszcze dwa pola do przodu. No dobra, powinno być, czyli resetuję, odpalam. No i elegancko. Rozgryźliśmy problem, tak? Który sobie sami wcześniej stworzyliśmy. Więc stworzyliśmy świat odpowiedni. No i w tym świecie rozwiązaliśmy zagadkę, czyli doprowadziliśmy naszego robota do celu. Dobra. Tak jak mówię, tutaj mamy na tej wersji w Abix Edukacja mamy różne inne rzeczy, to znaczy światy, które już ktoś nam stworzył. No i możemy sobie taki świat wybrać, nie wiem, na przykład Harvest cztery. No i widzicie, że tu mamy jakieś zadania. Pewnie musimy pozbierać te wszystkie obiekty. Nie musimy ich chyba nigdzie przenieść, bo tak wygląda, że nie musimy. No ale musimy pozbierać. No niektóre nie są wcale takie proste, na przykład tutaj lekcja Enter to pewnie autora Abix, właściciela Abix, Abixa, tak? Czyli tej strony Abix Edukacja, bo on chyba robił dla lekcji, lekcji Enter lekcję. No i tutaj mamy przejść do domku, w sumie proste, no ale taką dość skomplikowaną bo ścieżką, bo tutaj mamy ściany na dodatek z powtarzającymi się elementami. Może, może byśmy następnym razem <laughs> popróbowali na przykład właśnie to. Natomiast ten nasz świat jest tu gdzieś na końcu, no ale właśnie on jest nasz, tak? Czyli jeżeli chcemy go znowu zapamiętać, no to możemy sobie kładzik przedmioty zapisać do pliku, żebyśmy na przyszłość mogli sobie wykorzystać. Dobra, no i powiem Wam, że całkiem fajna zabawa w świecie Reeborga. Można tu całkiem dużo ciekawych rzeczy zrobić. No oczywiście jest dużo możliwości. Mamy na przykład tutaj bibliotekę, w której możemy zdefiniować jakieś polecenia, których brakuje. No takim pierwszym poleceniem, które bym definiował, to byłoby turn right, tak? Bo to jest tylko turn left, a na przykład już przechodząc do tej lekcji, co wam przed chwilą pokazywałem, tutaj, no to trzeba skręcać w prawo, a nie ma takiej możliwości, nie? Więc tutaj bym od razu zdefiniował e, odpowiednią e, procedurę w bibliotece, potem zaimportował i wykorzystał. No oczywiście moglibyśmy definiować procedury również tutaj, bezpośrednio w kodzie głównym, więc no, możliwości są spore. Dokumentacja dość obszerna, jak trzeba byłoby się z nią zapoznać. Jeszcze do tej pory tego nie zrobiłem, bo tak jak mówię, dopiero też zaczynam. Ale myślę, że sobie tutaj kilka rzeczy zrobimy. Tutaj jeszcze na Python szkoła kropka p l mamy tych scenariuszy jeszcze dwa do przerobienia, myślę. A być może pojawi się więcej, bo to się niedawno pojawiło właśnie ze zdalnym nauczaniem.
Dobra, słuchajcie, myślę, że ten odcinek to będzie na tyle dzisiaj. Taki odcinek głównie dla moich uczniów z kółka informatycznego, żeby sobie to tam prześledzili i sami zrobili. Natomiast no, Was też zachęcam w świat Reeborga i właśnie Python. No choć można też użyć Blockly, czyli można użyć wersji takiej bloczkowej, czyli jakbyśmy ułożyli w Blockly, to moglibyśmy się przełączyć na Python i wtedy widzielibyśmy kod. Jak widać, w drugą stronę to nie działa, ale no ja i tak tutaj w świecie Reeborga będę raczej programował w Pythonie i na tym kanale będą się pojawiać odcinki z programowania w Pythonie w świecie Reeborga. Bloczki sobie pominiemy, dużo z bloczkami już robiliśmy. Dobra, dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.